Wskazówki, jak stawić czoła wyzwaniom dotyczącym funkcjonowania i autonomii osób z niepełnosprawnością. Starzejące się osoby z niepełnosprawnością intelektualną często napotykają trudności w zakresie autonomii i umiejętności funkcjonalnych. Trudności te występują najczęściej w ich codziennych czynnościach w domu, ponieważ potrzebują dalszej pomocy i wsparcia. Wyzwaniem może być na przykład przygotowanie posiłku, ponieważ osoby te mogą narazić się na niebezpieczeństwo, używając noża lub urządzeń elektrycznych. Osoby z niepełnosprawnością potrzebują dodatkowego wsparcia i wskazówek w sytuacji przypadkowego pożaru kuchni lub urządzeń kuchennych. Rodzice, asystenci lub specjaliści wspierający osoby starsze z niepełnosprawnościami mogą korzystać z następujących skutecznych sposobów nauczania samodzielności i umiejętności funkcjonalnych, takich jak stworzenie listy z wytycznymi łatwymi do odczytania, przy użyciu obrazków lub symboli, co należy, a czego nie należy robić podczas korzystania ze sprzętu kuchennego. Dokonanie analizy codziennych zadań z rozbiciem ich na sekwencję działań krok po kroku. Metoda ta skutecznie pomaga osobom starszym zachować autonomię. Przygotowanie książki kucharskiej ze szczegółowymi przepisami, korzystając z analizy zadań, aby pomóc osobie postępować zgodnie z instrukcjami. Umieszczenie symboli w widocznych miejscach. Na przykład symbol wyjścia umieścić w pobliżu drzwi, aby osoba niepełnosprawna mogła go zobaczyć w sytuacji awaryjnej. Może to pomóc uniknąć dezorientacji i zmniejszyć niepokój. Przygotowanie wraz ze starzejącymi się osobami z niepełnosprawnością intelektualną planu ewakuacji przeciwpożarowej i regularne ćwiczenie go. Stworzenie apteczki pierwszej pomocy i nauczenie osoby starszej z niepełnosprawnością, do czego służą poszczególne przedmioty, jak należy ich prawidłowo używać.